Wjechaliśmy w obszar ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Jest to ulica Eugeniusza Kwiatkowskiego. Proszę zwrócić uwagę na to, żeby nie przekraczać dopuszczalnej prędkości. Na końcu tej drogi proszę skręcić w lewo. Oczywiście uważamy na ustąp pierwszeństwa. Z prawej strony oraz z lewej mogą nadjechać pojazdy. I teraz kierujemy się wedle znaków. Proszę spojrzeć na prawą stronę. Nakaz jazdy w prawo oraz z naprzeciwka zakaz wjazdu od strony postawienia tego znaku. Jest to trasa, na której bardzo często egzaminatorzy na egzaminie na prawo jazdy w WORD Dąbrowa Górnicza uczęszczają. Skręcimy w lewo na skrzyżowaniu, uwaga, ustąp pierwszeństwa. I proszę zwrócić uwagę na znak, który mijamy po prawej stronie. Wjeżdżamy w drogę jednokierunkową. I tutaj przypomnę, skręcając w lewo na drodze jednokierunkowej, proszę pamiętać o tym, żeby ustawić się zawsze przy lewej krawędzi jezdni. Przypominam cały czas o ograniczeniu prędkości do 30 km na godzinę. Proszę o tym nie zapominać. Przed chwilką minęliśmy znak droga z pierwszeństwem. Oczywiście nie zaszkodzi spojrzeć w lewo, czy przypadkiem nie nadjeżdżają jakieś pojazdy. Przed chwilą na skrzyżowaniu, które mijaliśmy. I proszę zwrócić uwagę na znaki, które za chwilkę będziemy mijali. Koniec obszaru ograniczenia prędkości oraz ustąp pierwszeństwa.